Już po raz 19 wręczono nagrody dla najlepszych przedsiębiorców gminy Morawica Kowale 2014. W tym roku statuetka Złotego Kowala powędrowała do firmy HYDROSOLAR z Bilczy. Srebrnego Kowala zdobyła firma FOR – PAK Fornalscy Spółka Jawna, a Brązowego Kowala wręczono firmie Kasia Zapała. Uroczystą galę uświetnił występ zespołu Legato z Bilczy oraz zespół Łowzar, finaliści Mam Talent. Wręczenie statuetek dla najlepszych firm z terenu gminy Morawica miało miejsce podczas uroczystej gali, która odbyła się w hotelu Eliot w Brudzowie. Kowale powędrowały do tych, którzy nie tylko stale inwestują w rozwój firmy i tworzą nowe miejsca pracy, ale również do tych, którzy mają znaczny wkład na polu działalności społecznej.
Na terenie gminy Morawica, panie wójcie, jest wiele firm, ale z roku na rok widać, że jest kogo nagradzać. Czy te wybory są trudne?
Wybory nie są łatwe, dlatego że tak jak pani wspomniała, jest wiele firm, jest wiele dobrych firm. Stąd kapituła musi się trochę nagłowić, żeby wybrać te, które uważa, że zasługują na te statuetki. Aczkolwiek zdajemy sobie sprawę, że jest wiele firm, które również zasługują i myślę, że w kolejnych latach również zostaną docenieni. I powiem tak, że firmy odgrywają znaczącą rolę w życiu naszej gminy, dlatego że przede wszystkim dają pracę, co jest dzisiaj niezwykle ważne. W naszej gminie jest jedno z najniższych bezroboci tutaj w powiecie kieleckim. To właśnie zasługa tych firm. Stwarzamy dogodne warunki, między innymi poprzez specjalną strefę ekonomiczną, także każdego roku powstają nowe firmy, z czego się bardzo cieszymy. No i jest kogo nagradzać.
Przyznawane od 1996 roku najstarsze nagrody województwa świętokrzyskiego, statuetki Kowali, są ręcznie rzeźbione przez miejscową artystkę Dorotę Mostowiec. Ich niepowtarzalność uświetnia zatem nagrodę również w ujęciu artystycznym. Decyzją kapituły statuetka Złotego Kowala w tym roku powędrowała do firmy HYDROSOLAR. Tegorocznego Srebrnego Kowala zdobyła firma FOR – PAK Fornalscy Spółka Jawna, a Brązowy Kowal trafił do firmy Kasia Zapała.
Czym dla pani jest dzisiejsza nagroda?
Jest dla mnie bardzo ważna, ponieważ dotyczy mojej miejscowości, tak? Tutaj zostałam nagrodzona w miejscu, w którym mieszkam i pracuję. To jest ogromnie istotne. Mam małą firmę i nie spodziewałam się takiego wyróżnienia. Tutaj jest mnóstwo wielkich, ogromnych firm, także to jest tym bardziej dla mnie duże wyróżnienie.
Pod wrażeniem uroczystości byli zaproszeni goście, którzy zgodnie podkreślali jej ogromne znaczenie na lokalnym rynku przedsiębiorczości.
Jak ocenia pan dzisiejszy werdykt kapituły?
No myślę, że werdykt jest trafny. Przedsiębiorcy, którzy otrzymali kowale w tym roku, na pewno na te kowale zasłużyli, chociażby po laudacjach, które usłyszeliśmy. Widać, że są prężnymi, dobrze funkcjonującymi przedsiębiorcami gminy Morawica i regionu świętokrzyskiego, także pozostaje tylko pogratulować laureatom Kowali roku 2014.
Podczas uroczystej gali wielokrotnie mówiono również o tym, że na terenie gminy Morawica jest najniższy wskaźnik bezrobocia w powiecie kieleckim.
Panie pośle, jak pan ocenia współpracę samorządu gminy Morawica z przedsiębiorcami?
Tą współpracę mogę oceniać tylko bardzo dobrze, bo jest jeden wskaźnik, który mówi o jakości tej współpracy między gminą a przedsiębiorcami, to jest poziom bezrobocia. To jest bardzo dobra informacja, która dzisiaj też została przekazana, że gmina Morawica ma najniższy poziom bezrobocia spośród wszystkich gmin powiatu kieleckiego, ale również mniejszy od miasta Kielce.
Galę tradycyjnie już brawurowo poprowadził Jarosław Foka-Bukowski, a wydarzenie oświetnił koncert zespołu Legato z Bilczy oraz niesamowity występ taneczny zespołu Łowzar, finalistów popularnego programu telewizyjnego Mam Talent.